Cześć wszystkim, witajcie na kanale Poszukiwacze Okazji. Z tej strony Wasyl i Stachu.
Stachu. Stachu. Dla przyjaciół Staszek.
Staszek.
Kanał ma się zajmować bardzo ciekawym tematem, a mianowicie wyszukiwaniem okazji. Chcemy wyszukiwać ciekawe rzeczy za okazyjną cenę, które następnie postaramy się doprowadzić do jakiegoś porządku, ładu i spróbujemy je sprzedać zarobkiem, zyskiem.
Z zyskiem. Za tym nie zarobimy, ale jesteśmy pozytywnej myśli, że zarobimy na tych rzeczach.
Być może, no. Mamy jakąś tam intuicję, która mamy nadzieję, że nas nie zawiedzie i
No jak to profesjonaliści, przecież jesteśmy w handlu nie od dziś.
no jasne, jesteśmy lata, długie lata.
<laughs> Długie lata.
<laughs>
No to co, to może po prostu zaprezentujemy Wam filmik.
Tak, zaprezentuję Wam filmik z naszej ostatniej wyprawy na targ. Targ różnego rodzaju rupieci, staroci, gdzie znaleźliśmy parę ciekawych rzeczy.
To zapraszamy do oglądania.
800 zł i to nie
W samochodzie to... O, kolega.
<laughs> Nie, dziękuję.
A, zobacz to ja.
Ładny redman kupić synowi. Pięknego tego pana nigdzie. Żonie?
Takie dwa autka? To ile?
Po dychu.
Udychu.
Mhm.
15 za dwa.
18. Najmniej. Naprawdę.
17? Dzięki.
Nie, dziękuję. To jest moja Nie, stuwa.
6 dych. Kurde, no nie, no musimy 6 dych.
Nie, nie, nie.
8 dych.
Nie. Nie mogę.
No to za dużo.
9 dych najmniej. Najmniej 9 dych. Najmniej.
9 dych, tak?
Tak, dobra.
Dobra.
Proszę dla pana.
Dzięki bardzo.
Pokażemy Wam, co znaleźliśmy. Znaleźliśmy ciekawą zabaweczkę. Japoński produkt, wyprodukowany w 1979 roku. Sztaplareczka. Druga rzecz też z tej samej firmy, można powiedzieć serii. Wywrotka. Jakieś dziecko pewnie z 40 lat temu podpisało swoim imieniem. <laughs> Co nas skłoniło do tego, żeby to wybrać?
To, że jest produktem japońskim.
Tak.
Tada! Trafiłem na pokrowiec.
Z aparatem w środku, oczywiście. Ogólnie aparat jest w bardzo dobrym stanie. Praktycznie chyba nic tu nie będzie do czyszczenia. Jedynie co tu można...
Nie, no wygląda jak nowy tak naprawdę. Tyle lat, co ten aparat ma, a ma około 40 lat, bo
No to jest w bardzo dobrym stanie.
był produkowany od 77 roku chyba do 79.
Najprawdopodobniej działa. Cheese.
O.
Dobra.
Za te dwa samochodziki wyszło 17 zł. Samochodziki były kupione generalnie pod kątem kolekcjonera, który mógłby coś takiego kupić. Jest to jakiś tam rarytas na polskim rynku szczególnie. Sprawdziliśmy, ile taka zabawka może kosztować. W Stanach Zjednoczonych generalnie te zabawki w zależności od rocznika nawet osiągają po kilkaset dolarów.
Dolarów.
Natomiast no, tego rodzaju zabaweczka może kosztować u nas, myślę, z 50 zł można wystartować z taką ceną.
No. Aparat. Daliśmy za niego 90 zł.
Generalnie takie aparaty w tej chwili kupuje się raczej dla obiektywów.
120 zł? Nie.
Tak, obiektyw kosztował chyba nawet około 130 zł na jednej z aukcji. Ja myślę, że za całość taka uczciwa cena to byłoby 150 zł.
Dobry byśmy mieli zarobek.
Mhm.
Plus pokrowiec 100 zł.
<laughs> Tak.
<laughs> To co, zabieramy się do czyszczenia, tak?
No to zabieramy się do czyszczenia. No. W trakcie czyszczenia, ja nie wiem, czy nie większość ujęć będzie nagrana tym obiektywem. Zamontuję go do aparatu, który ma system mocowania mikro 4 trzecie przez przejściówkę. To taka ciekawostka.
No to czas na wystawienie przedmiotów na aukcję internetową. Rzeczy zostały wystawione na aukcję internetową. Stachu, powiedz coś na ten temat. Za ile wystawiliśmy aparat?
Aparat wystawiliśmy za cenę kup teraz 160 zł, ewentualnie była jeszcze możliwość licytacji od 120. Ostatecznie aparat sprzedał się za 160 zł, nawet nikt nie licytował od tych 120, także od razu kupił cenie.
Wystawiliśmy rzeczy tak naprawdę tydzień temu.
Wystawiliśmy tydzień temu, sprzedało to się po 5 dniach czy 4 dniach chyba.
W 5 dniach się sprzedało.
No niestety samochodziki nie sprzedały się. Wystawiliśmy je od 50 zł. Ostatecznie cena zeszła do 15.
Zeszło 15? Do 15 zł.
Nie było żadnego zapytania, a te rzeczy wrzucamy do naszej magicznej skrzyni, o przeznaczeniu której dowiecie się pewnie w następnych odcinkach.
No, w następnych odcinkach.
Na razie ląduje to do tajemniczej skrzyni.
Tajemniczej skrzyni.
Całe nasze zakupy wydaliśmy 107 zł.
107 zł.
Sprzedał się aparat za 160 zł. Zarobiliśmy 53 zł minus prowizja dla portalu aukcyjnego 5 zł.
53 zł.
Wyszło nam 48 zł.
Więc myślę, że to jest dobry zarobek jak na początek.
Jeżeli podobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę, napiszcie coś w komentarzu. Zachęcamy Was do oglądania naszych kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że się Wam spodobają.
Także wszelkie komentarze są jak najbardziej wskazane.
To zachęcamy do subskrypcji i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!
Hej!
<laughs>